Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i dzisiaj taki temat trochę smutny, bo dzisiaj sobie porozmawiamy o workach pod oczami. W ogóle nie lubię tego słowa worki pod oczami. Ale chyba każdy z nas ma takie słowo, którego nie lubi. Ja na przykład też nie lubię słowa majtki. Majtki, dziwne słowo. Dajcie znać, jakiego słowa nie lubicie. To może być ciekawe. <laughs> W komentarzu napiszcie. Dobra, nie przedłużam. Widzicie, czemu mm, dzisiaj nagrywam ten film? Dosyć spontanicznie, bo w sumie sama niedawno nabawiłam się takich worków pod oczami, bo worki pod oczami no, nie zawsze wynikają ze starzejącej się skóry. Wręcz bym powiedziała, że w osiemdziesięciu procentach przyczyną nie jest starzejąca się skóra. No i w tym filmie dowiesz się, jakie są przyczyny właśnie takich worków pod oczami, jak możesz się z nimi rozprawić, a na końcu powiem Ci, czego absolutnie nie polecam, jeżeli chodzi o zabiegi, a jest to często wykonywany zabieg na okolice pod oczami. Dobra, lecimy. Na początek może powiedzmy sobie, jaka właściwie jest skóra pod oczami. Przede wszystkim skóra pod oczami jest najcieńszym i najdelikatniejszym obszarem na naszej twarzy i ma tylko niespełna pół milimetra grubości. W takiej skórze właśnie jest też bardzo rzadkie rozmieszczenie kolagenu i elastyny, czyli, czyli tych białek podporowych, które odpowiadają za jędrność i taką sprężystość skóry. Jest też bardzo mało komórek tłuszczowych, są liczne i ruchliwe mięśnie. W związku z tym skóra w tym obszarze niestety starzeje się najszybciej. Ale jako ciekawostkę powiem, że skóra na naszej szyi i na dekolcie wcale nie jest dużo grubsza. Dlatego jeżeli pielęgnujemy naszą twarz, to nie zapominamy też o szyi i dekolcie. Problem worków pod oczami dotyczy aż dwudziestu pięciu procent kobiet po czterdziestym roku życia, ale zazwyczaj wynika to właśnie już później ze starzejącej się skóry. Natomiast jeżeli jesteś przed czterdziestym rokiem życia, a zauważyłaś u siebie takie worki pod oczami, no to najprawdopodobniej przyczyną jest nagromadzenie się limfy pod oczami. I właśnie sobie teraz przechodzimy do zdefiniowania, czym właściwie są worki pod oczami. Więc pierwsza opcja jest taka, że mamy zastój limfy, yy, która gromadzi się pod naszymi oczami. No i tutaj możemy sobie pomóc. Druga przyczyna to są poduszeczki tłuszczowe, które właśnie tworzą się, jeżeli nasza skóra już się starzeje. No i tutaj raczej pomoże już tylko medycyna estetyczna, a może chirurgia. Na końcu oczywiście powiem, jaki zabieg warto wykonać. No bo wydaje mi się, że nie ma lepszego sposobu na tę chwilę, ale to jeszcze przejdziemy do tego. Tak jak wcześniej mówiłam, prawdopodobnie przyczyną woreczków pod oczami jest zastój limfy. Czym właściwie jest limfa? No bo oprócz tego, że w naszym organizmie krąży krew, krąży też y, taki płyn ustrojowy, inaczej zwany chłonką, który pełni w naszym organizmie różne, rozmaite funkcje, przede wszystkim takie funkcje transportowe. Limfa w dziewięćdziesięciu procentach składa się z wody, reszta to są białka, związki organiczne i związki nieorganiczne. No i takie właśnie zastoje limfatyczne powodują podpuchnięcia, takie poduszeczki pod naszymi oczami. No i jak sprawdzić, czy to jest ta limfa, czy to właśnie już jest starzenie?
Przede wszystkim, jeżeli wstajesz rano i widzisz u siebie takie podpuchnięcia, a w ciągu dnia to podpuchnięcie się zmienia i zmniejsza, no to zazwyczaj jest to zastój limfatyczny. Często jest też tak, że oprócz podpuchnięć pod oczami mamy też takie podpuchnięcia na górnej powiece i na przykład rano ciężko sobie na przykład kreskę pomalować, bo te powieki są lekko podpuchnięte. A wynika to z tego, że w ciągu nocy pozycja leżąca nasila problemy krążeniowe. Jak więc możesz się domyślić, na takie zastoje limfatyczne ma w szczególności wpływ nasz styl życia. No i przede wszystkim jest to nasz sen. Jeżeli jesteśmy zmęczeni, niewyspani, niedospani, no to tutaj mamy problemy pod oczami gwarantowane. Idealnie, żebyśmy spali w ciągu nocy siedem osiem godzin, ale też w pewnym wieku już, jeżeli jesteśmy dorosłe, no to nie więcej niż dziewięć, bo to też może wpływać właśnie na takie zastoje limfatyczne. Polecam też w nocy sobie zastosować wyższą poduszkę, która ułatwia właśnie przepływ limfy. Oczywiście polecam też dobrze sobie wywietrzyć po-, pomieszczenie, spać w chłodniejszym pomieszczeniu. Teraz mamy lato, jest gorąco i pewnie zauważyłaś, że właśnie w tym okresie częściej budzisz się z takimi poduszeczkami pod oczami. No i też polecam, y, wyłączyć wszystkie światełka, diody, wsz-, wszelkie rozpraszacze, które sprawiają, że nasz sen nie jest właściwy. No i klasyk, nie objadamy się na noc, a szczególnie tutaj mówię o słonych przekąskach, które gromadzą bardzo dużo wody w naszym organizmie i rano budzimy się podpuchnięte bardzo, chce nam się pić, w nocy wręcz nawet wstajemy, żeby się napić, także trzy godziny przed snem ja bym już ograniczyła jedzenie. Kiedy przyczyną jest dieta, bo tak też może być, jest to bardzo częste. No i tutaj, tak jak wcześniej mówiłam, ograniczamy duże ilości soli. Przyczyną zastojów limfatycznych może być też niedobór potasu, który jest obecny w pomidorach, a w szczególności przecierach, w ziemniakach, czym tam jeszcze jest, w warzywach strączkowych, w ziarnach dyni, w słoneczniku. Przyczyną może być też niedobór witaminy K. Witamina K w dużych ilościach występuje szczególnie w warzywach, w warzywach zielonych, szpinak, brukselka, brokuły, co tam jeszcze, fasolka, także zielone, musimy się z nimi polubić. Przyczyną może być też zbyt restrykcyjna dieta, uboga w witaminy. Oczywiście polecam też wyeliminować żywność wysoko przetworzoną, bo ona właśnie posiada w swoim składzie bardzo dużo ilości soli, bardzo dużo ilości cukru. Nie zawsze to czuć, ale tam naprawdę kryje się mnóstwo też wzmacniaczy smaku, glutaminiany sodu. No to jest po prostu bomba sodowa, o, bomba sodowa. Oczywiście tutaj przyczyną może być też nadmiar alkoholu, który powoduje odwodnienie, a wiadomo, odwodnienie zawsze wpływa w taki sposób, że nasz organizm się broni i kumuluje tą wodę w tkankach. Tutaj będę się powtarzać, zawsze to mówię, ale mam wrażenie, że najtrudniej jest w ogóle Pić dużej ilości wody. Dwa litry wody dziennie to jest podstawa, jeżeli chcemy uniknąć odwodnienia, takich właśnie zastojów wody w naszej skórze. Kiedy przyczyną jest alergia, bo tak też może być, szczególnie w takim okresie letnim, wiosenno-letnim, kiedy to pylą różne trawy, zboża, drzewa, no to możemy zauważyć u siebie nie tylko podpuchnięte oczy, ale też zaczerwienione, łzawiące, podrażnione, swędzące i wtedy pomocne będą oczywiście zimne okłady, krople do oczu, no i leki na alergie przeciwhistaminowe, ale to już jak pójdziecie do apteki, to Wam coś polecą albo do lekarza. No i tutaj nie polecam przedłużać tego stanu, jeżeli nie zareagujemy w porę, to niestety możemy się też nabawić takiego alergicznego zapalenia spojówek, które później ciężko jest wyleczyć. Kiedy przyczyną jest słońce? Tak, latem, jeżeli lubicie się opalać, no to oprócz tego, że skóra może się poparzyć, to też może dojść do, no pokażę Wam na zdjęciu, do obrzęku naczynioruchowego, tak zwany obrzęk Kunickiego. Nie wygląda to ciekawie. Moja przyjaciółka kiedyś <laughs> tak się spaliła na słońcu, słuchajcie, przez trzy dni chyba, Magda przypomnij mi, ale <laughs> bardzo długo to trwało. Była obrzęknięta na twarzy, po prostu wyglądało to tak, jakby no, litr wody siedział gdzieś tutaj <laughs> pod, pod skórą. Oczy były w ogóle takie malutkie, przez to, że ta, te tkanki nawodnione tak bardzo naciskały na oczy. <sighs> Strasznie to wyglądało. Kostki, tutaj nadgarstki, palce, wszystko było tak napompowane wodą. No i tutaj po prostu słońce może być silnym alergenem, dlatego też taka ostra reakcja immunologiczna. Pamiętajmy też, że jak idziemy się opalać, to musimy uważać na to, że słońce może reagować z jakimś kremem, który mamy na twarzy. Poza tym skóra może być też bardziej wrażliwa na promienie U V, jeżeli stosujemy antykoncepcję hormonalną. Jeżeli przeszliśmy niedawno antybiotykoterapię, nawet leki przeciwbólowe, które brałaś w ciągu ostatnich dwóch, trzech dni, mogą powodować takie podpuchnięcia w kontakcie ze słońcem. Poza tym takie reakcje alergiczne ze słońcem mogą powodować leki antydepresyjne, uspokajające, przeciwcukrzycowe oraz moczopędne. No i jak sobie pomóc? Zimne okłady, no i oczywiście leki przeciwhistaminowe, czyli leki na alergię, ale to już musicie się udać do lekarza. Kiedy przyczyną jest krem pod oczy? Tak, niestety też tak może być. My się tutaj smarujemy krem, kremami pod oczy, żeby ta okolica wyglądała jeszcze lepiej, a w efekcie mamy worki pod oczami. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że możemy nakładać kosmetyk zbyt blisko spojówki i to niestety powoduje jakieś uczulenia, podrażnienia, alergie. Krem pod oczy jest pod oczy, a nie na oczy. Czyli krem pod oczy nakładamy gdzieś tak w okolicach co najmniej pół centymetra od linii rzęs i wtedy możemy być spokojne. Uwaga, na noc nie nakładamy sobie bardzo blisko, ale też nie nakładamy na ruchomą powiekę, bo przez to, że mrugamy, to po pierwsze tutaj, cienka, tutaj na powiece jest bardzo cienka skóra, więc tą skórę obciążamy, ale też przez to, że cały czas ruszamy oczami, czy tam wycieramy się w poduszkę, to krem po prostu przemieszcza się i trafia nam do oka. I zamiast rano wstać piękne, takie wiecie, odżywione, no to wstajemy z wielkim podpuchnięciem. Pamiętajmy też, że kremy pod oczy nie bez powodu są robione w takich małych, e, kompaktowych opakowaniach. One są malutkie, ponieważ powinnyśmy też używać bardzo małych ilości kremu pod oczy, nie więcej pod jedno oko niż główka od szpilki. Taką ilość sobie wklepujemy. Nie stosujemy bardzo mocno gęstych, tłustych kremów pod oczy, ponieważ ta okolica jest bardzo cienka i możemy ją nadmiernie obciążyć. I oczywiście możesz sobie też krem pod oczy nałożyć pod brew, ale już właśnie nie schodź sobie z tym niżej. Kiedy przyczyną jest siedzący tryb życia. Tak też może być, że jeżeli spędzamy zbyt dużo czasu w takiej siedz- pozycji siedzącej przed komputerem, taką mamy też pracę, później przychodzimy, si-, zasiadamy na kanapie, albo generalnie bardzo dużo siedzimy, mało się ruszamy, no to to jest prosta droga do tego, żeby spowodować sobie zastoje limfatyczne w naszej, naszym organizmie. Taki człowiek zasiedziany, wiecie, tam mało się dzieje, nie? Mało się dzieje, mało tej krwi, powoli to wszystko przepływa. No i też stąd biorą się różne opuchnięcia, więc czasami nawet wystarczy wyjść na świeże powietrze, na taki szybszy marsz i zaraz ta skóra dostaje takiego zastrzyku, krew szybciej krąży, limfa i dzięki temu możemy też właśnie lepiej wyglądać. Kiedy przyczyną jest stan zdrowia? Niestety podpuchnięcie pod oczami może też oznaczać różne jednostki chorobowe. No i jeżeli oprócz y, worków pod oczami zauważyłaś u siebie na przykład przewlekłe zmęczenie, wahania masy ciała, suchą skórę, handrę, nieregularną pracę serca, problemy trawienne, spadek libido, czy też problemy z termoregulacją, no to wtedy możesz sobie zbadać tarczycę, bo może być to e, niedoczynność tarczycy. Jeżeli oprócz takich worków pod oczami zauważysz znowu wzmożone pragnienie, częste oddawanie moczu, zmęczenie, kwaśny oddech, suchą skórę, no to wtedy warto sobie zrobić badania krwi w kierunku cukrzycy. Worki pod oczami mogą być też oznaką mm, niewydolnych nerek, więc wtedy polecałabym wybrać się do lekarza, e, wykonać sobie badanie moczu, no i w razie potrzeby też U S G nerek. No dobrze, a jak właściwie się tych worków pod oczami pozbyć, jeżeli faktycznie przyczyną jest zastój limfy? E, Po pierwsze, jeżeli wstajesz rano, ja Ci polecam wykonać drenaż limfatyczny oka. Jest to taki masaż, który usprawnia przesuwanie się właśnie limfy, która gromadzi się pod naszymi oczami. Ja Ci tutaj tego nie będę pokazywać, bo na YouTubie jest mnóstwo filmików, dziewczyny tam nakręciły mnóstwo filmów, więc wpisz sobie po prostu w wyszukiwarkę drenaż limfatyczny oka i jeżeli masz z tym problem, to sobie rano wykonaj taki masaż. Jeżeli chcesz sobie na szybko poprawić okolice pod okiem, to polecam Ci też płatki kolagenowe, na przykład ja mam takie z Efektimy. One są z Rossmanna, nie kosztują dużo, chyba pięć sześć złotych. Ja je sobie wkładam na noc do lodówki i rano sobie takie zimne nakładam pod oczy. Po trzecie, oczywiście zimne okłady, które zwężają naczynia krwionośne. I w kwestii okładów warto też sobie zaparzyć herbatę, na przykład zieloną albo czarną, które mają dużo kofeiny. Zaparzamy herbatę, później te torebki z herbaty dajemy do lodówki, one się tam schłodzą I takie zimne nakładamy sobie na oczy na przykład na dziesięć piętnaście minut i tak sobie leżymy. Nie polecam Ci nakładać ogórka zielonego pod oczy, dlatego że, no chyba że masz jakieś swoje ekologiczne. Niestety te ogórki, które są teraz w sklepach, to więcej tam mają tych różnych pestycydów i byśmy sobie po prostu zrobiły maseczkę z pestycydów, a nie z tego, co trzeba. Jeżeli chodzi o herbatki, to w szczególności Ci polecam herbatę z pokrzywy, herbatę z mniszka lekarskiego i z opuncji figowej. One działają właśnie tak moczopędnie. Warto też w swojej diecie zwiększyć ilość kurkumy, czosnku, a przede wszystkim też polecam Ci zwiększyć ilość zielonej pietruszki, która poza tym, że posiada bardzo dużo witaminy C, ułatwia przyswajanie żelaza, to właśnie działa też moczopędnie. I tutaj teraz taki ciekawy sposób. Zetrzyj sobie na takich małych oczkach, mój mąż tam garami <laughs> wali, zetrzyj sobie na małych oczkach surowego ziemniaka, następnie tę taką papkę, tak jakbyś sobie robiła yy, placki ziemniaczane. Wtedy tą papkę sobie zawiń w gazę, no i później tego ziemniaka w tej gazie daj sobie do lodówki, żeby się schłodziło, a następnie nakładamy na oczy, też na piętnaście minut leżymy sobie z tym. Ziemniak posiada dużo potasu i właśnie też ułatwia pozbywanie się tej wody pod oczami. A jeżeli chcesz sobie coś kupić, jakiś krem czy jakiś żel, to polecam Ci takie żele, które mają w składzie arnikę, kasztanowiec zwyczajny, różczyk kolczasty też jest fajny i jeszcze miłorząb japoński. Ok, mamy za sobą zastoje limfatyczne, podałam Wam też takie tipy, jak możecie się tego pozbyć. No ale też, tak jak mówiłam wcześniej, po czterdziestym roku życia jedna czwarta kobiet zmaga się z workami pod oczami, które wynikają po prostu ze starzeniem się tej okolicy oka i ja zawsze mówię, że prewencja i tutaj w ramach prewencji polecam Wam mezoterapię igłową, ale takimi nisko usieciowanymi kwasami. Mężu, co Ty tam tymi... Igor, co Ty tam garami trzepiesz? W ramach prewencji polecam Wam mezoterapię igłową, ale dobrze, żeby to były takie kwasy nieusieciowane, nisko usieciowane, bo jeżeli sobie zastosujemy no, taki dosyć mocny preparat gęsty, to niestety możemy sobie tak naprawdę zrobić jeszcze większe poduszeczki pod oczami. Ale o tym jeszcze Wam powiem później. No niestety tak jest, że skóra z wiekiem traci swoją elastyczność, natomiast nasze mięśnie okrężne oka po prostu słabną, a jak wiemy, skóra jest przyczepiona do mięśni. Jeżeli te mięśnie słabną, to skóra z kolei też wiotczeje. I tak oto powstaje nam przepuklina oczodołowa tłuszczowa. Jezu, jak to brzmi. Jak możemy sobie wtedy pomóc? Słuchajcie, jeżeli ten problem jest już taki duży, no to tutaj za wiele tak naprawdę nie pomoże. Musimy się pozbyć tej poduszeczki tłuszczowej. W jaki sposób?
No i tutaj nam przychodzi bardzo skuteczna metoda, niestety chirurgiczna, znaczy niestety, bo to tak brzmi, chirurgia plastyczna, Boże, to już jakieś chirurgie plastyczne muszę sobie wykonywać. No jest to zabieg, który kosztuje około czterech tysięcy, ale jest to zabieg, który starcza nam na bardzo długo. Jeżeli go sobie wykonamy raz, to ja nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze będzie potrzeba, co najmniej na dziesięć lat mamy spokój. Ten zabieg nazywa się blefaroplastyka. No i jest to, tak jak mówiłam, zabieg chirurgii estetycznej mający na celu usunięcie nadmiaru skóry oraz nadmiaru tkanki tłuszczowej. Chirurg plastyk przecina dolną powiekę zaraz pod linią rzęs, a następnie wycina nadmiar skóry wraz z leżącym pod spodem fragmentem mięśnia i nagromadzonym tłuszczem okołogałkowym. Lekarz następnie zszywa skórę, pozostawiając jak najmniejszy ślad, a blizny po operacji są w zasadzie prawie niewidoczne. I zabieg z reguły wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym. I to nie jest tak, że przez miesiąc później nie możecie się nigdzie pokazywać. To się bardzo fajnie, szybko goi. Jeżeli macie problem z opadającą powieką, macie tutaj taki duży fałd skórny na, y, zwisający, to też blefaroplastyka. Ja bym się nawet nie zastanawiała, słuchajcie. Na koniec chciałam Wam jeszcze powiedzieć o zabiegu, który jest bardzo często wykonywany na okolice pod okiem, a mianowicie wypełnianie doliny łez kwasem hialuronowym. Jak wiemy, kwas hialuronowy kocha wodę, uwielbia ją, przykleja się do niej, a właściwie woda przykleja się do kwasu hialuronowego. Po prostu kwas hialuronowy wiąże wodę. Jeżeli zaaplikujemy sobie kwas hialuronowy w okolicy pod oczami, no to możecie sobie wyobrazić, co tam będzie się działo. Owszem, niektóre osoby są zadowolone z wypełnienia doliny łez, ale nie jest to zabieg dla osób, które mają poduszeczki pod oczami. To jest no w ogóle totalnie niedobrany zabieg do tego typu, do tego problemu. Także jeżeli pójdziecie do odpowiedniej osoby, to na pewno Wam takiego rozwiązania nie zaproponuję. Owszem, kwas hialuronowy pod oczami sprawdza się w momencie, kiedy mamy cienie pod oczami. Do czasu, bo kwas hialuronowy pod oczami niestety utrzymuje się bardzo długo. Tak jak w tej okolicy, w okolicy ust, kwas hialuronowy rozpuszcza się, w, a właściwie jest trawiony przez enzym, który naturalnie występuje w naszej skórze, czyli hialuronidazę. Tutaj tych enzymów jest dużo więcej niż w okolicy pod oczami. Jeżeli tych enzymów jest bardzo mało, no to niestety te moce trawienia kwasu będą no, znacznie obniżone. I kwas taki pod okiem może się utrzymywać nawet, słuchajcie, dwanaście lat. Już nie chcę mówić o tym, że on niestety może obciążyć okolice pod okiem. Jeżeli zostanie niedobrany odpowiednio, to może też się obniżyć. Więc kwas, który jest początkowo tutaj, z czasem może się obniżyć, przez co powstanie jeszcze większy woreczek. Cienie pod oczami to jest inna sprawa. Jeżeli chcecie, żebym więcej o tym powiedziała, to nakręcę o tym osobny film. Aha, jeszcze miałam Wam powiedzieć, jak ja się załatwiłam. Słuchajcie, kupiłam sobie nowy krem pod oczy, pod oczy. No i oczywiście jak to ja, jak to baba, chciałam się nim po prostu wykąpać, więc stosowałam go no, w dużych ilościach często, bo jak się nie maluje na co dzień, Nie nakładam makijażu, to sobie właśnie używałam takiego kremu pod oczy, który jest przy okazji chłodzący. I wydawało mi się, że wiecie, trochę nawilżam tą, tą skórę pod oczami w ciągu dnia. No i przesadziłam. Przesadziłam też z tym, że nakładałam go zbyt blisko spojówki, więc w ciągu dnia mrugając i też idąc spać go nakładałam, więc w ciągu, w ciągu nocy ocierając się o poduszkę, bardzo dużo tego kremu dostało mi się do oczu. No i niestety spowodowało to u mnie reakcję alergiczną. Nawet jak o tym mówię, to już mi się czerwienią oczy. Od trzech dni już tego kremu nie stosuję i widzę, że ta opuchlizna ustępuje. Stosuję sobie drenaż limfatyczny każdego dnia. Trochę więcej się ruszam, bardzo dużo piję wody, jak widzicie, teraz mam tutaj przy sobie wodę. Posypuję wszystko, co się da pietruszką, no i staram się e, odwrócić to. <laughs> Także e, jak nakładamy krem pod oczy, to pamiętajcie, że on jest pod oczy, a nie na oczy. Takim oto optymistycznym akcentem kończę ten film. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do komentowania, do lajkowania. Zostawcie też subskrypcję i zapraszam Was do innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!